Cześć, witamy w tym odcinku. Dzisiaj kolejna ciekawa sytuacja, ciekawe znalezisko. Auto trafiło do nas około 2 tygodni temu. Znajoma podjechała, że zaświecił jej się jakiś czas temu błąd. No i z tym błędem tak sobie jeździła. Czy bym jej nie podłączył komputera? Mówię, oczywiście podłączę komputer, sprawdzimy. <clears throat> No i, ale jak podjechała pod warsztat, słyszałem, że to ten samochód dosyć głośno pracuje. No i pierwsze co zapytałem, czy sprawdza w ogóle, czy ma olej. Powiedziała, że ona jest kobietą i ona <laughs> nie ma tego obowiązku sprawdzania. No to już nie komentowałem nic. I sam postanowiłem sprawdzić. No i tak, patrzę, wyciągam bagnet, suchy. No to wlałem litr oleju. Włożyłem bagnet, jeszcze nie weszło na skalę, ale już końcówka bagnetu się przynurzyła. Dolałem w sumie 1,5 litra oleju, czy 2 prawie litry oleju, żeby był stan jakikolwiek oleju. <clears throat> No i podłączyłem komputer i na komputerze wyszło korelacja rozrządu, czyli wszystko wskazywało na to, że rozrząd się przestawił. I tak, Michał rozebrał dzisiaj, zacząłeś od miski. Zanim przejdziemy do rozrządu, to zacząłeś od miski. Wysłał mi Michał zdjęcie po demontażu miski. I w misce znaleźliśmy takie rzeczki. Trochę opiłków, jak widać.
Trochę dużo opiłków.
Trochę dużo opiłków
I kawałki ślizgu.
i kawałki ślizgu. Popatrzcie się, opiłki. Michał poświeci, o. To wszystko to są opiłeczki. No ale mamy przyczynę, dlaczego znalazły się opiłki. A tu są resztę.
Reszta.
A to reszta już nie leżała w misce.
Nie, reszta była pod łańcuchem tam, teraz ją wyciągałem.
I popatrzcie się. To jest ogólnie Renault, jakie to jest Clio? Clio.
Renault Clio 900, 3 cylindry. 200 tysięcy przebiegu.
200 tysięcy przebiegu i może jeździć bez oleju. I rozrząd jeszcze tutaj nie był nigdy wymieniany. Tutaj popatrzcie się, w tym miejscu, może Michał będzie pokazywał, ja będę trzymał kamerę. Pokaż, gdzie powinna być ta płoza, bo z jednej strony płoza, musimy się jakoś
Czekaj, tak, tak.
O. Tutaj pod tym łańcuchem powinna być płoza, a w tym momencie łańcuch od jakiegoś czasu jeździł tar metalometal.
Metalometal. No. Ja jestem ciekaw, jak on będzie wyglądał.
Widzicie, z drugiej...
Łańcuch ogólnie z tej strony nie wygląda tragicznie.
Bo powiem ci, ta konstrukcja jeszcze łańcucha, nie?
No.
Może to uratowało, bo jak widzisz, są w Skodach, to są łańcuchy tak bardziej przypominające łańcuch w rowerze. O.
Mhm. To tamten by się zerwał raczej.
I mi się wydaje, że tamten by się zerwał i na pewno by no już go zmieliło. <clears throat> Popatrzcie się, jak jest ten pomarańczowy ślizg z tej strony. To on tutaj, tak jak Michał pokazywał, z drugiej, czyli tutaj, o tutaj, powinien być też taki ślizg. Tam jest napinacz, który jest wysunięty na maksa.
Wysunięty na maksa.
O, widzicie, to jest napinacz, tam są takie ząbki.
I tak, wstępnie, żeby cokolwiek teraz diagnozować, bo rozrząd na pewno przeskoczył. Jak to mówię, że wierząc auto dacie, to przeskoczył.
Znaczy jak wierząc auto dacie, to dziwne, że to jechało. Znaczy w sensie, że zapaliło, o.
To dziwne, <clears throat> że zapaliło i że w ogóle ona do nas dojechała na warsztat.
No, to fart duży. Jeszcze muszę próbować pokręcić, bo może za którymś razem się to w końcu zgra, ale chyba aż tak nie.
Także łańcuch, żeby tutaj sprawdzić ogólnie teraz, czy coś pokiereszowało bez demontażu głowicy, musimy zdemontować łańcuch, ustawić go, ustawić wałki i wał na znaki może pokażemy.
Czy znaki, jeśli dobrze patrzyłem, jeszcze się muszę przypatrzyć raz na pewno. To czekaj, zaczynamy
Od wału.
od wału. No to musimy iść na dół. Musisz od spodu też go pokazać.
No a to mniej więcej pokażesz może, bo tak się nie wśliznę. O, no.
No, jak z tego co patrzyłem, to to czerwone ogniwo ma się pokryć z klinem. Więc tutaj na dole teoretycznie o zęba jest przestawione. Nam się nie pokrywa. Góra po stronie ssącej na wariatorze do tego czerwonego ogniwa ma nam wpasować to wcięcie.
A nie pasuje na chwilę obecną.
Na chwilę obecną, tak szybko licząc, powiedzmy 2, 4, 6, 8, no około 10 zębów.
To chwilę, to...
A tutaj, jeśli dobrze patrzyłem, no to też wiadomo, do tego czerwonego ogniwa i najprawdopodobniej ma pasować ta jedynka, ale to jeszcze też muszę sobie raz skontrolować na schemacie, czy na pewno do tego, bo raczej na pewno do tego, więc tutaj patrząc, to też mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 zębów.
Tak, czyli my to jeszcze zweryfikujemy dokładnie w naszej literaturze, bo nie robimy jednej marki tylko i na pamięć wszystkiego nie pamiętamy. Po to płacimy za dostęp do wiedzy technicznej, do broszur serwisowych, żebyśmy mogli to wszystko dobrze i weryfikować i sprawdzać. I teraz kolejne takie pytanie, nie pytanie może, ale tak, żebyśmy teraz sprawdzili, czy kompresja jest w normie, musimy założyć nowy rozrząd, musimy założyć obudowę rozrządu, miskę, górną pokrywę i wtedy dopiero, chociaż nie musielibyśmy, bo można byłoby kręcić tak, nie, bo olej tutaj przecież będzie lał się zewsząd, to musimy, tak, to nie przeskoczymy tego, no czyli musimy poskładać wszystko i wtedy sprawdzimy kompresję.
Lał się być.
Jeżeli kompresja będzie dobra, no to robota zakończona i właścicielka musi dać chyba na mszę w niedzielę, że nie pokiereszowała silnika i że w ogóle jej się udało dojechać. A jeżeli kompresji nie będzie, no to trzeba ściągać, jeżeli się oczywiście zdecyduje, Głowicę, tak?
Ja też mam teraz takie jedną zagwozdkę, że tak powiem.
No.
Może akurat ktoś, kto pracuje na serwisie Renówki, to nas ogląda i mnie wyprowadzi z błędu albo nie.
Mhm.
Ale jest strasznie dużo silikonu. Naprawdę strasznie, strasznie dużo.
Czy to było fabrycznie silikon?
Czy tak jest fabrycznie właśnie składane, czy nie. Na przykład tutaj
Mhm, no.
wisi. Tutaj cały ten bok jest też grubo.
Jest po wewnętrznej stronie.
Tak samo z tej drugiej strony też jest wszędzie silikonu grubo.
Mhm.
Od góry na pokrywie zaworów też jest wszędzie grubo.
No i jest, aż tu wystaje faktycznie.
Tutaj też aż wyszła fuga z drugiej strony.
Fuga.
I no, pompa wody pewnie była zmieniana, bo akurat jest inny silikon niż na tym, ale
Bo tutaj zestaw przyszedł... Bo tutaj akurat zestaw przyszedł z łańcuchem do pompy oleju, tak też? I z napinaczem.
tak, też chciałem właśnie, żeby to zamówić.
Tak, czyli tutaj już coś wiemy, znamy przyczynę, że coś pękło, że tutaj rozebranie było nie na darmo. Także teraz musimy to poskładać, sprawdzić kompresję. Znaczy no, jak poskładamy, będzie chodziło dobrze, równo, cicho i nie będzie waliło błędów, to można jedynie profilaktycznie sprawdzić te trzy cylindry,
Czy jest ok?
czy jest ok, tak żeby być pewnym. No i jak najbardziej wymyć to wszystko, wypłukać z tych opiłków i na pewno następny interwał olejowy zrobić szybciej i wymianę filtra olejowego szybciej niż normalnie, ponieważ nie byliśmy w stanie wypłukać tego silnika przed demontażem, ponieważ tutaj nie wiedzieliśmy, co się dzieje i nie chcieliśmy uszkodzić go. Co się da, zmyjemy, wytrzemy. Miska ściągnięta, smok tam, jak tam ma siteczko smok?
Jest siteczko, to też tam tragedii nie było.
Czy... Tak, wypłukamy, ale jeżeli będzie dobrze, to wiadomo, pierwsze co wlewamy nowy olej, zakładamy filtr, auto pochodzi trochę, najwyżej spuścimy jeszcze raz olej, wymienimy jeszcze raz filtr z płukanką, tak? I wtedy, jeżeli będzie ok, wypuszczamy auto do właścicielki. Także pewnie jeszcze nagramy, nie? Odcinek, czy obyło się bez demontażu głowicy, czy jednak to przestawienie uszkodziło zawory.
Miejmy nadzieję, że nie.
Też taką nadzieję mam, bo powoli się odrabiamy, także nie...
Chyba ty.
Chyba ja, no.
<laughs> Ja się gruzuję.
No, ty się gruzujesz, ale można się troszkę bardziej, <laughs> mniej zagruzować, albo można się przez tą głowicę bardziej zagruzować. No ale...
Znaczy jak tutaj, jak głowica się ściąga tak jak pokrywę zaworów, to ja dziękuję już za tą robotę.
<laughs> No, to dobra, to zakładamy, że będzie wszystko dobrze. I na tym kończymy odcinek. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiamy.